Lata na miotle. <laughs> Teściowa. Tata, a ty słyszałeś, że Kubuś ma basen? Super, co? Taki wbudowany w ziemię i mówił, że może się w nim kąpać cały rok, nawet w zimę. Jakie to Kubuś ma szczęście. A czemu my nie mamy basenu? Misiu, bo jest nam do niczego niepotrzebny. Mati, może wytłumacz dziecku normalnie tak, jak jest. Normalnie? Tak, a nie takie zdawkowe odpowiedzi. Synu, nie mamy basenu, bo... Tak. Bo rodzice Kubusia to złodzieje i kombinatorzy, a my absolutnie nie chcemy być jak oni. A my nie mamy, bo jesteśmy uczciwi i ciężko pracujemy. Trzeba też podkreślić, że jesteśmy porządnymi i dobrymi ludźmi. Co mówiłeś? A, Kubuś mówi cześć, bo właśnie gramy razem w Robloxa. Brawo. Chcesz coś jeszcze Kubusiowi powiedzieć? Hehe, takie żarty dorosłych. Niech się Kubuś zapyta rodziców, kiedy na grilla wpadną. No debil.